Cześć na kanale Cyfrowe.pl. Ja się nazywam Kamil Kożuch, a Ty oglądasz trzeci odcinek z serii Ogarnijże Aparat. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co to jest przesłona i jak pracować z głębią ostrości. A jeżeli dopiero zaczynacie oglądać naszą serię, to linki do poprzednich odcinków widzicie właśnie na ekranie. Zaczynajmy! Partnerem serii jest firma Canon. Tak jak migawka jest fizycznym elementem blokującym dotarcie światła na matrycę, tak przesłona spełnia podobną funkcję. Znajduje się ona jednak nie w aparacie, a w obiektywie i nigdy nie blokuje całkowicie światła, a jedynie je ogranicza. Tak więc przesłona to regulowany otwór wewnątrz obiektywu, który steruje ilością wpuszczanego do aparatu światła. Proste. Za jej pomocą możemy zatem wpuścić do aparatu mniej lub więcej światła, ale możemy sterować też głębią ostrości. Wartość przesłony to zatem nic innego jak ustawienie kontrolujące wielkość tego otworu. Liczby przesłony określa się poprzez obliczenie stosunku średnicy przesłony do długości ogniskowej obiektywu. Proste? Wcale nie, ale nie musicie tego wiedzieć. Mała przesłona, czyli mały otwór obiektywu, ma dużą wartość. Duża przesłona, czyli duży otwór obiektywu, ma małą wartość. Wiem, trochę to zagmatwane, ale już tłumaczę, jak to wygląda w praktyce. Maksymalnie otwarta przesłona, w niektórych obiektywach nawet f1.2, wpuszcza największą ilość światła, a maksymalnie domknięta, np. f32, wpuszcza najmniejszą ilość światła. Proste. Aby Wam to jeszcze lepiej wytłumaczyć, to na ekranie pojawiają się właśnie rozpisane wartości przesłony. Po lewej stronie mamy w pełni otwartą przesłonę, która patrząc w prawo domyka się. Tak więc od lewej wpada nam dużo światła, a po prawej wpada nam mało światła. Proste. I tutaj mała dygresja. Wartości przesłony bezpośrednio zależą od posiadanego przez nas obiektywu. I na jego obudowie zawsze znajdziecie informację o tym, jaka jest minimalna wartość przesłony. Im niższa wartość przesłony, tym lepszy obiektyw. Im niższa wartość przesłony, tym wyższy rachunek. Proste. Nie, nie proste. <laughs> Dzisiaj korzystam z aparatu Canon R8 wraz z obiektywem 85 mm o świetle 2. Wartość przesłony widzimy tuż obok wartości czasu naświetlania i możemy ją zmienić za pomocą górnego pokrętła lub korzystając z ekranu dotykowego. Tak jak czasem naświetlania kontrolowaliśmy nie tylko ilość światła wpadającego do aparatu, ale także zamrożenie ruchu na zdjęciu. Tak przesłoną kontrolujemy również nie tylko ilość światła, ale także głębię ostrości. Głębia ostrości to obszar w odległości od aparatu, który pozostaje ostry. Korzystając z dużego otworu przesłony, np. f2, możemy zrobić zdjęcie portretowe z całkowicie rozmytym tłem. Mówimy wówczas o małej głębi ostrości. Gdy domykamy jednak przesłonę, głębia ostrości nam się powiększa.
Proste. Nauczymy się zatem, jak zrobić portret z rozmytym tłem, ale także wieloplanowy kadr, gdzie wszystko jest ostre. Naszym dzisiejszym modelem jest Titek, czyli Triumph Spitfire 2 i jego właściciel Sebastian. Sebastian spóźni się kilka sekund, ale jest to wystarczająco dużo czasu, żebyście mogli zasubskrybować nasz kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi pojawiającymi się filmami.
No cześć.
O, jest!
Siema.
Siema!
Niezły masz aparat, pewnie robisz świetne zdjęcia.
Fajną masz furę, na pewno bardzo szybko jeździ.
Przekonaj się.
Chciałbym zrobić Tobie dwa portrety na tle samochodu. Jeden z małą głębią ostrości, tak aby ostra była jedynie Twoja twarz, i jeden z dużą głębią ostrości, tak żeby wszystko w kadrze było ostre.
Okej.
Aby zrobić pierwsze zdjęcie, ustawiam przesłony na 2.0, łapę ostrość na twarz i robię zdjęcie. Cyk! I wyszło. Jak widzicie, jedynie twarz modela jest ostra, a tło pozostaje rozmyte. Super fota. Do drugiego zdjęcia domykam przesłonę do wartości f16, aby maksymalnie poszerzyć głębię ostrości i robię zdjęcie. Cyk! I wyszło. A co, jeżeli chcemy jeszcze bardziej rozmyć tło lub nie mamy tak jasnego obiektywu? Najprostszym trikiem jest oddalenie modela od fotografowanego obiektu lub tła. Robię dwa zdjęcia z dokładnie tymi samymi obiektywami, jednak przy drugim zdjęciu proszę Sebastiana, aby przybliżył się kilka kroków do mnie, żeby zmienić tą różnicę w odległości między tłem a modelem. Cyk. I wyszło. Chociaż przesłona, a więc głębia ostrości, pozostaje taka sama, to na drugim zdjęciu tło wydaje się dużo bardziej rozmyte. To zasługa tego, że model stał bliżej obiektywu, a więc ostrość została złapana bliżej aparatu, więc głębia ostrości również się przeniosła i tło bardziej się rozmyło. Proste. Podobny efekt moglibyśmy uzyskać, oddalając samochód od modela. Tło wtedy również byłoby bardziej rozmyte. Proste. Wiedząc już, że głębia ostrości zależy nie tylko od samej przesłony, ale również od odległości od fotografowanego obiektu, spróbujemy teraz uzyskać naprawdę małą głębię, fotografując detale. Robię zdjęcie zegarem samochodu, cyk i wyszło. Gdy jesteśmy naprawdę blisko fotografowanego obiektu, głębia ostrości bardzo nam się zmniejsza i może to dać fantastyczne efekty. Zresztą sami widzieliście zdjęcie. Na koniec, dla podsumowania, zrobiłem 6 zdjęć tego samego kadru, ale z różną przesłoną, abyście mogli sami zobaczyć, jak rozchodzi się głębia ostrości. Proste.
To w końcu która przesłona jest najlepsza?
To zależy, jaki efekt chcecie uzyskać na zdjęciu, ale najlepsza będzie ta użyta świadomie. Podsumowując, im mniejsza wartość przesłony, tym więcej światła wpada przez obiektyw i mamy małą głębię ostrości. Im bardziej domykamy przesłonę, tym mniej światła wpada przez obiektyw i mamy dużą głębię ostrości. Proste.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie zadawać je w komentarzach. Jeżeli chcecie dalej poszerzać swoją fotograficzną wiedzę, to zapraszam Was do pozostałych odcinków z serii Ogarnijże Aparat. Dzięki!